Widzę, już tutaj zaszły zmiany. Zapraszam. Siadajcie. Jest nowy kolor.
Jest nowy kolor, tak.
No jak się czujesz z tym?
Wspaniale.
Jak w ogóle było? Jak te dni minęły dla ciebie?
Nie wiem, jak ja wrócę teraz do rzeczywistości, <laughs> dlatego że te dni były jakby wyjęte z innej bajki. Czułam się, jakby mnie ktoś przeniósł do jakiejś krainy fantazji, gdzie sztab elfów i dobre wróżki spełniają moje marzenia.
Jak ty znajdujesz swoją siostrę po tym wszystkim, co tutaj się dzieje?
Już widać, że jest bardzo odmieniona. Spełniło jej się marzenie z cieniami pod oczami. Wreszcie będzie się może więcej uśmiechać.
Emilko, ja ci chciałam bardzo podziękować, że zgłosiłaś się do tego programu. Taka bohaterka, która podaje receptę na to, jak poradzić sobie z bardzo trudną sytuacją życiową, z której nie jedna kobieta nie potrafi sobie w ogóle zdać sprawy, jak wybrnąć z niej. No ty pokazujesz, że można i to można właśnie bez łez, że można z uśmiechem, że można odciąć się od tego, co było i zobaczyć życie na pozytywnie.
Tak, dokładnie. Myślę, że jak jest coś nieudane, nie sprawdza się, nie działa, sprawia nam ból, cierpienie, łzy, to trzeba się jak najszybciej od tego odciąć i znaleźć inny plan, inny kierunek działania. Jestem dosyć osobą poukładaną i wyznaczam sobie jakiś cel. Ten cel może być odległy, ale ważne jest, żeby w życiu ten cel mieć i malutkimi kroczkami, ale do niego podążać, a nie gubić się w natłoku jakichś różnych drobnych spraw, łez, rwania włosów z głowy.
Oddaję cię w ręce Sylwii, stylistki, która zajmie się tobą i wydobędzie z ciebie 1000% kobiecości. A Justynę porywam, bo musimy jeszcze pogadać.
Emilko, witam cię.
Witam.
I zapraszam. Będzie sukienka i to w dość mocny wzór panterki. Tu jest sukienka i tu są botki. Idź za lustro, przymierz, a resztę wystylizujemy tutaj na miejscu.
Dziękuję.
Właśnie tego się spodziewałam. Wyglądasz fenomenalnie. Zapraszam przed lustro. Sukienka ma to do siebie, że można ją zrobić na kilka sposobów, zawsze inny i dość łatwo się ją stylizuje. Możesz nią sobie tutaj manewrować i już widzisz, że robi ci się wcięcie, czyli coś, co chcemy podkreślić, co jest bardzo kobiece. Długość jest na tyle bezpieczna, że możesz się czuć w niej zarówno komfortowo, jak i bardzo kobieco, sensualnie. Chciałam tylko podkręcić ten look paskiem. Wydaje mi się, że taki pasek, widzisz, troszeczkę nam podkreśla talię, wysmukla ten teren. Jak się czujesz w takim połączeniu?
Jest okej, tak? To mi odpowiada. Właśnie ta torba zwłaszcza, tak? Bo tak byłoby troszeczkę nudno.
Czy poszłabyś tak do pracy?
Zdecydowanie.
Sama widzisz, że ta sukienka ma bardzo duży potencjał. A ja jeszcze bym przymierzyła do tej stylizacji nasz kapelusz.
A ja też bym przymierzyła.
Mhm. Świetnie. Myślę, że to jest to.
To jest to.
Kapelusz i sukienka w panterkę.
Niby klasycznie, a jednak tak.
A jednocześnie podkręcony look. Wiesz już, jak sobie robić zakupy, jak wybierać i jak łączyć te wszystkie zestawienia, aby były naprawdę fajnym lookiem.
Niebanalne.
Niebanalnym, tak.